Witam. Dzisiaj będę chciał zrobić takie porównanie w cięciu dwóch pilarek, ale to będzie luźne porównanie, nie bierzcie tego zbyt dosłownie, dlatego że te pilarki się bardzo od siebie różnią, także można powiedzieć, że to nie jest ta sama klasa. <laughs> Czyli na pewno nie jest ta sama klasa, ale nie jest ta sama klasa praktycznie pod żadnym względem, może pod jednym, ale najpierw o różnicach. Mamy tutaj profesjonalną pilarkę Stihla MS261, która ma ten elektroniczny gaźnik, czyli system M-Tronic. Pojemność 50 cm i moc około 4,1 konia. I chcę ją porównać do Chińczyka, który jest taką kopią, można powiedzieć, Husqvarny 365, ale nie X-Torq, tylko tej normalnej, więc ona powinna mieć około 65 cm pojemności silnika i około, no, Husqvarna ma 4,5 konia, ponieważ to jest chińska kopia, na pewno ma mniej, więc dlatego właśnie to porównanie, bo chcę zobaczyć, czy ona ma chociaż tyle co Stihl, 4,1. Nie będzie to dokładne, dlatego że one się różnią nawet prowadnicami i łańcuchami. W Husqvarnie jest 3,8, 1,5 rowek łańcuch, natomiast w Stihlu jest łańcuch 0,325, 1,3 rowek. Czyli tamten łańcuch jest węższy, on wycina mniej materiału, tamten łańcuch mniej obciąża pilarkę. Tutaj Stihl będzie miał trochę przewagę, ale ponieważ ta Husqvarna jest na większym silniku, <laughs> przepraszam, kopia Husqvarny jest na większym silniku i oryginał ma więcej mocy, więc uznam, że to jest mniej więcej, może niesprawiedliwe, ale porównanie, które można przeprowadzić, tak? Chcę po prostu zobaczyć, jak sobie radzi ta kopia w stosunku do Stihla, który ma 4,1 konia mocy. Jeśli ktoś jest ciekawy, to zapraszam do oglądania tego filmu. A więc teraz sobie zobaczymy, jak tną te dwie pilarki, która z nich będzie szybsza w przecięciu tego klocka. Obie są już rozgrzane, zaraz odpalę obie i będę ciął na zmianę, raz jedną, raz drugą, żebyśmy mogli każde cięcie porównać. Oczywiście, tak jak mówiłem wcześniej, te pilarki są zupełnie różne klasowo. Stihl, wiadomo, jest pilarką profesjonalną, Chińczyk no jest 4 razy tańszy i pojemność cylindrów się różni. Stihl, przypominam, 50, Chińczyk 65, ale uważam, że mocą powinny być w miarę zbliżone, dlatego moim zdaniem porównanie może być ciekawe. Tylko bierzcie cały czas poprawkę na to, że Stihl ma trochę lżej, bo ma węższy łańcuch i jemu będzie troszkę lżej ciąć. Także zobaczmy, jak pracują.
Także, a więc zaraz sprawdzę wyniki cięcia, która była szybsza, dlatego że tak naprawdę charakter cięcia tymi dwoma pilarkami się dość mocno różni. Stihl tak jakby miał dużo wyższe obroty, on pracował prędkością, natomiast Husqvarna bardziej, <laughs> ciągle, ciągle mylę, kopia Husqvarny, bardziej pracowała tak jakby mocą. No ale to są dwa różne silniki, także nie powinno to dziwić. Mają różną moc, różne prędkości obrotowe. Tak na moje wyczucie trudno tak naprawdę powiedzieć, która była szybsza. Myślę, że Stihl, ale myślę, że nie aż tak bardzo dużo. Ona, pamiętajmy cały czas, że ma węższy łańcuch, więc jej łatwiej utrzymać wysokie obroty, bo wycina węższy rowek. Także myślę, gdyby ten łańcuch miała ta pilarka, myślę, że szanse byłyby wyrównane i cięłyby tak samo. Ale zaraz zobaczę wyniki i wtedy jakieś podsumowanie zrobię. A więc jakbym mógł podsumować ten mój dzisiejszy test. Najpierw zaznaczmy sobie od razu, że to nie jest taki dosłowny test, nie bierzcie tego na poważnie. Te pilarki są zupełnie inne, inne łańcuchy, inne prowadnice, inne pojemności silników, ale się okazało, że mocą moim zdaniem są w miarę zbliżone. Co prawda Stihl troszkę może szybciej pracował, troszeczkę szybciej ciął, ale pamiętajmy, że on ma węższy łańcuch, więc tu mu dało to trochę przewagę. Ma też wyższą prędkość obrotową, co też sprawia, że oczywiście pilarka szybciej tnie. Więc jeśli by porównywać je czystą mocą, to myślę, że nawet ta kopia Husqvarny mogłaby być odrobinę mocniejsza. Ona cięła ewidentnie na niższych obrotach, ale miała na nich dużą moc, bo to jest większa pojemność cylindra, więc ma moment obrotowy dobry. I moim zdaniem moc tej pilarki jest odrobinę większa niż w Stihlu. No i właśnie to chciałem sprawdzić. Tak naprawdę chciałem zobaczyć właśnie, jaką moc może mieć ta pilarka, ta kopia Husqvarny. Przypominam, że oryginał powinien mieć około 4,5 konia. Ja tu oceniam, że ona może mieć, jeśli chodzi o czyste konie, to myślę, że nawet 4,2, nie wiem, 4,3 to może nie. W każdym razie nie jest tak źle. Ale jeszcze raz podkreślam, to, że one cięły prawie tak samo, to nie znaczy, że to są pilarki Równie warte zakupu, równie warte posiadania. Wiadomo, że profesjonalny Stihl, on jest dużo trwalszy, on będzie latami nam służył, natomiast Chińczyk to nie wiadomo, może posłużyć 10 lat, a może posłużyć rok, tak? Tutaj zależy, bo wystarczy jeden element, że będzie jakiś wadliwy i już nam się pilarka może rozsypać. Chociaż te Chińczyki też tanio się naprawia, także w razie czego można sobie naprawić. Ale generalnie chodzi o to, że one są gorsze, więc to, że tutaj jest cena 4 razy mniejsza, to na pewno jest usprawiedliwione gorszą jakością elementów, tak? Także broń Boże nie uważam, tutaj nie twierdzę w tym filmie, że one są równie dobre, że te pilarki są na tym samym poziomie. A teraz Wam pokażę, jak mimo wszystko te dwie pilarki bardzo się różnią. Zobaczcie, jaka jest różnica w wadze. Zobaczmy teraz, ile te pilarki ważą. Najpierw Chińczyk. Waga 8,5 kg z groszem. Natomiast Stihl 6,5 kg z groszem, czyli o 2 kg lżejszy. No to już na pewno czuć podczas pracy, nie ma wątpliwości. Także tyle, co Wam dzisiaj chciałem pokazać. Jeśli macie jakieś swoje przemyślenia na ten temat, na temat tych dwóch pilarek i to, jak one cięły jedna w stosunku do drugiej, to napiszcie coś w komentarzach. Natomiast ja na dzisiaj dziękuję i zapraszam na inne moje filmy. Do zobaczenia.